Hej, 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 witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Marvolo, a to jest Grey Goo. Witajcie, moi drodzy. Okej, słuchajcie, czas na szóstą misję i prawdopodobnie zmianę nacji, którą będziemy grać, ponieważ w sumie tej grze jest 15 misji, po 5 dla każdej z trzech ras. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, słuchajcie, gramy na poziomie normalnym. Rozpocznijmy w takim razie.
Lucy, any contact from Specialist Redgrave?
Not since he shuttled the specimens to the Darwin. I hope he's okay.
Valiant's Godel and Riemann reported coordinated assaults by an intelligent life form before they were lost. We must consider the possibility that Specialist Redgrave...
I know. I know. Singleton, I'm recalling the remaining surface teams to the ship. I want you back ASAP. We can search for Redgrave once everyone else is accounted for.
Yes, ma'am. I've summoned the harvesters and I'll lift off as soon as they return.
Good. See you soon. Mum, has the lab analyzed the specimens retrieved from the surface?
Initial analysis suggests the presence of two separate intelligent life forms on the planet.
Two? Are they both hostile?
Analysis is not conclusive at this time.
Any theories on why the Pathfinder program failed to detect these life forms?
No theories, ma'am.
You don't seem to know much of anything today, do you?
Ma'am?
What's the communication time to Earth? Mum?
System failure in the quarantine module. A specimen from the surface is disrupting the
Mum, what's happening?
structural failure in modules 2, 7, and 9. Life support compromised. Projected structural failure in 22 seconds.
This is Mission Commander Lucy Tack. All personnel abandon ship. I repeat, all personnel abandon ship.
Command lander module evac initiated. Power safety systems critical. Recommend immediate evac.
Okej, moi drodzy. No to chyba mamy odpowiedź na to, jak ludzie znaleźli się na tej planecie. Oj, mamy transmisję.
Miss Tack. Miss Tack, your attention is required.
I'm here. I'm here. Crew status.
Uncertain. Communications are silent. Our current position is insecure. The best response is to establish a perimeter until we can safely transport our module.
I understand. Continue scanning for signs of the crew.
Okej. Dobra, słuchajcie. Statek ludzi został zniszczony prawdopodobnie przez szarą materię, a więc Grey Goo. Przynajmniej tak to wyglądało. Dobrze. Ruszajmy na pole bitwy. Zobaczymy, co się tu wydarzy, a my widzimy się już w bitwie. A więc do zobaczyska. Okej, jesteśmy. Tak więc rozpocznijmy.
Anything on the scope, Mum?
Movement and energy signatures have been detected in the area. Source unknown.
Any other news?
My fabrication matrix was corrupted in the entry. Several drone templates are currently unavailable.
Of course. I guess crash landings don't always follow the disaster plan.
Uuu. O, słuchajcie, może nie być tutaj łatwo. Okej. Budujemy oczywiście rafinerię. Jak to tu wygląda? Dobra. Tu sobie zbudujmy.
Beginning construction.
10 na sekundę. Dobra.
Beginning construction.
Tutaj niech będzie. Musimy sobie stworzyć jak najszybciej fabrykę, aby zacząć budować jednostki. Ponieważ jednostki Grey Goo nie wyglądają zbyt przyjaźnie.
Refinery complete.
Widać, jak na pewno słyszycie, zmiana muzyki na bardziej elektroniczną. Zresztą to zupełnie normalna kwestia. Gramy dużo bardziej futurystyczną nacją.
Extractor complete.
To są oczywiście ludzie. Tak, ja wiem, atakują nas.
Extractor under attack.
Od razu po chamsku.
Constructing.
Budujmy tą fabrykę.
Harvester under attack.
To sobie naprawmy.
Refinery under attack. Core under attack.
Dobra, tymi kilkoma jednostkami tutaj
Repairing. Harvester under attack.
nie zrobią największej krzywdy, chyba.
Extractor under attack.
No, budować to szybciej, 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 szybciej.
Core under attack.
Mamy dwie jednostki. Rewolwer oraz trójząb.
Harvester under attack. Refinery under building sentinels will increase the defensive capabilities of the base.
Dobra, tworzyć jednostki.
Core under attack.
Tutaj goście atakują nas.
Extractor under attack. Repairing. Harvester under attack.
Tworzyć, tworzyć, tworzyć.
Refinery under attack.
Szybko się zaczęło, nie?
Core under attack.
Słuchajcie, ja sobie zrobię tak. Musimy budować tego typu złącza.
Harvester under attack. Unit ready. Unit in production.
Dobra, mamy.
Target acquired.
Rozwal go.
Harvester under attack. Core under attack.
Dajemy już kolejne jednostki.
Conduit cross complete. Harvester under attack.
Dobra. Tego tu małego bierz na cel.
Unit ready. Unit in production.
Ty tego też.
Extractor under attack.
Kolejne jednostki wroga.
Unit under attack. Harvester under attack.
Zaczynamy.
Refinery under attack.
Success acquired.
Unit under attack. Unit ready. Unit in production.
Grając ludźmi jest zupełnie inna zasada niż grając betą.
Refinery under that object is a damaged data core from the ship. If intact cores can be found, it will accelerate restoration of my fabrication matrix.
Wow.
Core under attack.
Fuck.
Repairing. Unit ready.
Dobra, rozwalmy to.
Unit in production. Repairing.
Aż Grey Goo szaleją.
Coordinates received. Plotting course.
Musimy tutaj zacząć budować, rozwijać kwestię defensywy.
Pathfinding initiated.
Unit ready.
Czekajcie, skąd oni mogą przychodzić?
Unit in production.
Dobra, poczekajmy na razie. Co ja tu jeszcze będę mógł budować? Na razie nic. Rozbudujmy sobie wieżyczki. Tu jedną sobie zbudujmy.
Beginning construction. Unit ready.
Może nie z tej strony.
Unit in production.
Tu sobie zbudujmy.
Beginning construction.
Dobra. Linię zasilania. Tutaj jest, grając tą nacją, jest zupełnie inaczej niż jak graliśmy betą.
Beginning construction. Conduit cross complete.
Tutaj musimy... Wszystkie nasze budynki muszą być połączone
Conduit complete. Anti-heavy sentinel complete.
z...
Unit ready.
Jak to zbadać?
Conduit cross complete.
Muszą być wszystkie połączone z głównym budynkiem. Z rdzeniem. Właśnie przy użyciu tych fragmentów zasilających.
Beginning construction. Unit ready.
Tu sobie zbudujemy kolejną.
Unit in production.
Nie wiem, z której strony mogą nadejść.
Beginning construction.
Dlatego też wolę się zabezpieczyć.
Conduit cross complete. Conduit complete.
Tutaj też sobie zbudujmy.
Beginning construction.
Dobra, żadnych technologii na razie nie mamy dostępnych. Zbudujmy sobie też silos. Myślę, że silos może nam się przydać.
Beginning construction.
Anti-heavy sentinel under attack.
Wow!
Unit ready. Unit in production. Repairing.
Nadeszli.
Anti-heavy sentinel complete.
Revolver online.
Czy jest jakaś możliwość?
Changing location.
Chyba tędy. Da się stąd wyjść, dobra.
Unit ready. Unit in production.
Weźmy nasze jednostki. Uuu, kogo my tu mamy?
What is that? This is different than what the other teams reported.
Group in motion. Right away.
Dobra.
Silo complete.
Dobra, zbudujemy sobie jeszcze jedną wieżę.
Beginning construction. Unit ready.
Tutaj są szczątki naszego statku.
Unit in production.
Coordinating. Assist.
Unit under attack.
There is a change in status.
Cylinders are charged.
This data core is intact.
Dobra, udało się to zdobyć.
Restoring data. A new tech attachment is available.
Dobra, wracać tutaj.
Oh yeah.
Na razie mamy dwie podstawowe jednostki, więc szału nie ma. Dobra, mamy cały czas niezły przychód. O, tu będziemy mogli coś zrobić. A, będziemy mieli lepsze jednostki, dobra. Tutaj sobie zbudujmy.
Beginning construction. Unit ready.
Będziemy mogli budować Gladius, jednostka pancerna.
Unit in production.
Gladius to były miecze legionistów rzymskich, nazywały się Gladius, krótki miecz rzymski.
Spinning up. Operational.
Dobra, trzeba uważać, oni mogą tutaj nadejść właściwie z każdego dowolnego kierunku, w końcu to jest Grey Goo,
Repairing. Unit ready.
nacja, z którą walczymy.
Unit in production.
O, idą z tej strony. Dobra, nasza wieża na szczęście...
Refinery under attack.
Dobra, powinna tutaj ich ładnie rozwalić.
Repairing. Tank attachment complete.
Dobra, możemy już też budować nieco potężniejsze jednostki.
Unit ready. Unit in production.
O, co my tu mamy? O, nasze jednostki będą się mogły same naprawiać. To jest fajne. Jeśli byśmy mieli taką potrzebę mocnej defensywy, mocnego pójścia w wieżę, to wtedy nasze wieże bez zasilania będą mogły działać.
Unit ready. Unit in production.
No ciekawe, ulepszenie włóczni, nie znam tej jednostki jeszcze. Dobra, weźmy sobie autonaprawę.
Beginning tank tech upgrade.
Nasze jednostki będą się same naprawiały.
Location received. Providing support. Instruction.
Unit ready.
Ok, tworzymy tutaj cały czas kolejne oddziały.
Unit in production.
Musimy mieć siłę, aby dotrzeć tutaj. To jest kolejny element, który mamy zdobyć. Dobra, wydobycie idzie pełną parą.
Anti-heavy Sentinel under attack.
Dobra. Grey Goo próbowali mi zeżreć tą wieżę.
Repairing.
Niezbyt to się im udało. Na szczęście. Okej. Czołg się ładnie buduje. Czy jeszcze mamy jakieś... Niestety nie.
Unit ready.
Dobra.
Unit in production.
Gladius ma chyba takie samo uzbrojenie, jak mają nasze wieże. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Gladius online.
Ale fajnie wyglądają te jednostki, tak bardzo futurystycznie. Naprawdę nieźle. Słuchajcie, projektanci zrobili w tej grze kawał dobrej roboty.
Unit ready.
Dobra. Weźmy nasze oddziały.
Unit in production.
I wybierzmy się tu.
Assemble.
Understood.
Oczywiście dałem rozkaz do ataku, a więc wszystko, co po drodze napotkamy, będzie niszczone. Bardzo ładnie. Coś tu mamy. Są tu gnoje.
Unit under attack.
Tak jest, rozwalać ich.
Unit ready.
Bardzo ładnie.
Unit in production.
Są tu gnoje.
Unit under attack.
Tak jest, rozwalić ich.
Target eliminated.
The second data core has been recovered. A new tech attachment is available.
Dobra, teraz możemy się zająć anihilacją jednostek wroga.
Done. Pressing on.
Target eliminated. Combat ready.
Unit under attack.
Wow, hu, hu, hu.
Location acquired.
Support ready.
Uwaga!
Formation moving.
Unit ready.
Nie dać się wciągnąć w walkę z tym.
Unit in production. Unit under attack.
Heading there now.
Right away.
Assemble.
Gdzieś uciekła.
Assist.
Myślę, że się kryje gdzieś tutaj. No, niewiele się pomyliłem.
Unit ready. Unit in production.
Tak jest, rozwalić to.
Complete.
Bardzo ładnie. Myślę, że możemy już iść teraz
Coordinating movement.
Providing support.
tam. Dobra, kolejne jednostki.
Gladius ready. Location acquired. Right away.
Unit under attack.
Pięknie. Rozwalamy ich.
Formation moving.
O, już się nie mogę doczekać, aż zagram Grey Goo. To może być dopiero jazda.
Heading there now.
Unit ready.
Pięknie.
Unit in production.
Uuu.
Tank tech upgrade complete. Unit under attack.
Wow, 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 spadać!
System critical.
Idzie na naszą bazę.
Assemble.
Skubany.
Coordinating movement.
Idzie tu, wali z wieży. O, pięknie. Dobra, wycofmy się na razie.
Location acquired.
Musimy zgromadzić większe siły. Aby tutaj cały czas produkować kolejne oddziały.
Unit ready.
Niestety zaledwie kilka jednostek nam
Unit in production. Anti-heavy sentinel under attack. Repairing.
Dobra, tu sobie zbudujmy. O, mam jeszcze dok artyleryjski.
Beginning construction.
Z miłą chęcią. Dobra, teraz tak, tutaj sobie zbudujmy jeszcze jedną wieżę.
Unit ready. Unit in production. Beginning construction.
Lecimy z tą produkcją. Jednostka za chwilkę powinna się sama zacząć naprawiać. Zacznie się czy nie? Jestem ciekaw. A, bo to jest rewolwer, a to dotyczy tylko gladiusów, haubic, włóczni i trójzębów.
Unit ready. Unit in production.
Dobra. A więc ten się nie zacznie naprawiać.
Anti-heavy sentinel complete.
Będziemy mieli jeszcze artylerię.
Artillery attachment complete.
A możemy tutaj coś ulepszyć. Niezłe, chociaż nie widzę potrzeby obecnie. Czemu nie możemy? A, chyba kumam, dlaczego nie możemy. Bo źle to zbudowałem. To usunąć. To usunąć. Tak, ja wiem, muszę pomyśleć.
Unit ready.
Tak to połączmy.
Unit in production. Beginning construction.
Tak, i tutaj teraz zbudujmy sobie dok artyleryjski tu. No słuchajcie, uczymy się cały czas.
Beginning construction.
Uczę się cały czas nowej rasy.
Conduit cross complete. Conduit complete.
Gram w to pierwszy raz tą nacją.
Unit ready.
A więc dajcie mi chwilę.
Unit in production.
Ten odcinek będzie taki dosyć mocno poglądowy.
On the ground.
Nauczymy się tego i owego. Ciekawe, jakie jeszcze będziemy mieli tutaj dodatkowe możliwości odblokowujące się po pewnym czasie. Wieże artyleryjskie będziemy mogli budować. No, to jest fajna opcja.
Unit ready. Unit in production.
Włócznia. Jednostka oblężnicza.
Artillery attachment complete.
No i teraz możemy. Dobra, też masowa produkcja. Dobra, zróbmy sobie to.
Beginning artillery tech upgrade.
Tak, tu.
Beginning construction.
Artyleria. Tu sobie też zróbmy.
Beginning construction.
Dobra, na razie dwie. Okej, nie jest źle. Dobra, pobudowało nam się troszeczkę tych jednostek, dlatego myślę, że możemy wznowić natarcie.
On alert. Formation moving.
Unit ready.
Tak,
Unit in production.
kolejny Gladius powstał.
Heading there now.
Dobra. Bardzo ładnie, cały czas się budują kolejne oddziały.
Unit ready. Unit under attack.
Uuu, ale wyskoczył na nas. Skubany.
Artillery Sentinel complete.
Wow, ta artyleria ma aż taki zasięg? Ładnie. O, słuchajcie, zaczęła się walka i od razu muzyka się zmieniła.
Coordinate fire. Assemble. Assist.
Tak jest, łupać w niego. Uwaga, nie dać się wciągnąć.
Coordinating movement.
Unit ready.
Positive outcome acquired.
Unit in production.
Location acquired. Providing support.
Gdzieś tam, wow, tu jest.
Formation moving. Coming there now. Heading there now.
Atakować dziada.
Assemble.
Nasza artyleria wali do niego.
Support ready.
Ta stąd. Niezły zasięg.
Coordinating movement.
Tak, za typem. Dokopać mu.
The area is secure.
O, słuchajcie, czyżby to było na tyle?
Mum, begin scans for the other landers.
Jeśli chodzi o tą misję? Wiele na to wskazuje. Operacja udana i właśnie o to mi chodziło. Bardzo miło, bardzo miło. Udało się. Zobaczmy sobie podsumowanie. No dobra. Nie było kończącego przerywnika filmowego, zauważcie. Zazwyczaj był. Udało nam się ładnie wykonać cel główny, zadania dodatkowe. Bardzo, bardzo ładnie. Dobra, słuchajcie. No cóż, moi drodzy, myślę sobie, że czas powoli kończyć ten odcineczek. Kolejna misja za nami. Widzimy się już w następnym odcinku. To już będzie siódma misja. A więc będziemy prawie w połowie. Prawie w połowie gry. Dobrze. No cóż, moi drodzy, mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam was do komentowania, jak i do oceniania tego filmu, no i oczywiście do subskrybowania mojego kanału. A tymczasem ja się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia. Na razie, cześć i czołem, ciao, do następnego.